Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w filmiku, w którym sobie troszeczkę pogadamy o Black Opsie 6, no i tym, jak MW3 dogorywa, czyli po prostu mamy 2 tygodnie do Black Opsa 6, więc musi dogorywać. Oficjalnie Infinity Ward uznało, że już nie będzie wspierało MW3, kto by się spodziewał. Przypomina mi to pewną inną serię gier, jak na przykład o nazwie FIFA kiedyś, a dzisiaj EAFC, na tej samej zasadzie, czyli kończy się rok panowania danej gry i lecimy sobie dalej i porzucamy tamtą wcześniejszą. Oczywiście nie może być inaczej, bo jakby miało to wyglądać po prostu nie możemy zrobić z tego koda mobile. Powiem wam szczerze, że jakby kod mobile był normalnie dostępny na PC, w sensie nie trzeba byłoby bawić się w emulatory i tak dalej, albo po prostu grać na telefonie, co jest torturą samą w sobie. Wiem, bo grałem troszeczkę w koda mobile i grało się całkiem fajne, bo dało się tam robić 50 do 0 bez problemu jakiegokolwiek, tylko że no przyjemność tej gry no nie istniała według mnie za bardzo. No a kiedy próbowałem raz odpalić na emulatorze, no to po jednym moim fragu już się wszystko skończyło generalnie. Tak dostałem bana na koda mobile, bo myślałem, ej, może jak odpalę na emulatorze, biorąc pod uwagę, że jeden emulator był taki typowo do koda mobile był reklamowany, to może ja będę grał po prostu na tych, co grają na tym emulatorze. Nie, <laughs> po prostu system wykrył od razu, że gram sobie na myszce i klawiaturze. Więc czy kiedyś zrobiłem z koda po prostu grę, która będzie update'owana, update'owana non-stop, będziemy mieli 50 giver na każdą klasę, tak jak w MW3 i po prostu będziemy to ciągnąć sobie dalej i dalej, kampanie będą dochodziły i nie wiem, co z tego będziemy robić. Nie wiem, ale wątpię w to, bo nie dadzą wtedy sobie ładnie zarobić. A zawsze o to chodzi, żeby dobrze zarobić, prawda? Gameplay, który tu widzicie, to 51 do 10, co jest ciekawe, bo przed tym musiałem zagrać 4 mecze, żeby mi po prostu dało lobby, które jest w stanie zagwarantować mi chociaż skill streaka takiego, żebym wbił tego helikoptera. Powiem wam zupełnie szczerze, że granie w Call of Duty obecne polega na tym. Gracie parę meczy na odpierdziel, czyli te początkowe po prostu, nie staracie się ich w ogóle, czekacie, aż wam SBMM obniży poziom, wtedy widzicie, że chłopaki nie latają z podwójnymi shotgunami, nie robią wślizgów i wtedy robicie dobre wyniki. Mniej więcej tak wygląda ta rozgrywka, czyli 5 meczy gracie do dupy, jeden grę macie dobrze i mniej więcej w ciągu godziny macie dwa dobre mecze na 10 beznadziejnych. Mi się wydaje, że tutaj jest wszystko perfectly balanced. Niestety nie inaczej będzie w Black Opsie 6, w którym to oczywiście też będzie SBMM, czyli największy rak w przypadku oczywiście Call of Duty. No tak jak mówię, znajdźcie mi inną grę, w której jest SBMM, w której na Quick Playu macie zaimplementowany tak naprawdę system MR z Rankedu. No teraz sobie przypomniałem Lola. No może nie jest to takie rzadkie, ale na pewno w FPS-ach to po prostu nie ma racji bytu. Nie jesteśmy w stanie zagrać meczu, w którym mamy losowe szanse i po prostu gramy zawsze tak samo. Uwierzcie mi, bo wy pewnie nie wiecie, dlaczego ja się tak czepiam tego SBMM, niektórzy przynajmniej, więc ja wam wytłumaczę jeszcze raz. Już o tym mówiłem, ale warto chyba wspomnieć jeszcze raz. Kiedy gramy SBMM, gramy schematycznie, czyli wiemy, od razu wchodzimy do tego lobby, a to są po prostu dobrzy gracze, to nie jest tak, że jeden gość tam jest dobry, tylko każdy jest tam dobry, my to dobrze wiemy, czujemy to od razu, Gościu robi wślizg, biega z podwójnymi shotgunami, robi coś takiego, nie wiem, jak się to nazywa, czyli na przykład jest za osłoną i wyskakuje z jednej, potem z drugiej, tak przeskakuje i wjeżdża ci na slajdzie. To się nazywa jakaś taktyka, bo widzę to non-stop u różnych graczy, pewnie ci, co grają lepiej w koda, wiedzą, o co chodzi, czyli po prostu kiedy mamy broń krótkodystansową, to staramy się biegać jak porąbani i robić slalony. To jest znak, że to nie jest to lobby, w którym wbijemy dobry wynik. Wtedy są dwie opcje. Albo gramy to do końca i robimy KD 0,5 i tak przez 3 mecze, żeby potem dostać łatwiejsze lobby, albo po prostu wychodzimy z tego meczu. Ja bardzo, bardzo, bardzo rzadko wychodzę z meczu. Może wyszedłem w MW3 ze 3-4 razy, bo po prostu nie miałem ochoty, bo na przykład to był mój ostatni mecz i przed spaniem czy coś już po prostu nie miało to dla mnie sensu, żeby się denerwować, ale zwykle nie wychodzę, więc tutaj nie da mi się tego za bardzo zarzucić. I przez to robi się taki schemat, że specjalnie gramy albo gorzej, albo na przykład, nie wiem, bierzemy sobie snajperkę na shipmencie, tak jak ja, bawimy się nawet dobrze, bo wiesz, że nie umiesz grać snajperką, więc nie spodziewasz się wyników 20 do 0, czy tam 50 do 0, czy czegokolwiek, tylko po prostu grasz sobie, bawisz się, wbijasz jakieś gorsze brońki, potem widzisz, że masz dobre lobby, bierzesz faktyczną dobrą broń i próbujesz wbić jakiś wynik. To jest chore i niepoważne. W każdym innym kodzie grałeś zawsze w każdym mecz dokładnie tak samo, bo wiedziałeś, że to nie jest tak, że każdy absolutnie będzie akurat w lobby bardzo dobry. Zwyczajnie w świecie SBMM wtedy nie działało i dzięki temu mogliśmy sobie grać na odpierdziel lub na hardkorze, jakby nam naprawdę zależało. Chodzi w tym wszystkim o to, żeby nie było czegoś takiego, że my możemy ten system eksploitować, tak jak niektórzy robią z VPN-ami, po prostu biorą sobie na Izrael albo na jakąś Turcję i tam sobie wbijają mega wyniki, tak jak uprzednio było to stosowane do Izaka, żeby wbijać content. Oczywiście też mógłbym teoretycznie wykupić za $5, rozumiecie, jakie to jest mała cena, i sobie przenieść na Turcję i uwierzcie mi, tutaj były wyniki niesamowite, bo zresztą widzicie, jak gram, nie gram najgorzej na świecie, coś tam umiem, mimo że tyle lat nie grałem w koda, to i tak jestem w stanie nawet na tych dobrych graczy wbić w miarę okej to KD, ale gra idealnie próbuje was trzymać na poziomie właśnie tego 1-0, żeby każdy był po prostu do niczego, żeby każdy był tak samo, żeby każdy miał tak samo, każdy robił tak samo i każdy grał tak samo, czyli komunizm, przepraszam bardzo, nie będę wspierał komunistycznej gry, więc nie będę wspierał komunistycznego systemu, jakim jest SBMM. Co do samego Black Opsa 6. Bardzo dużo ostatnio mamy informacji na temat tego, jak będą wyglądały ogólnie kroki w grze. I tak, w każdym kodzie na samym początku, kiedy jeszcze nie mamy do czynienia z pełną wersją gry, zawsze to będą najlepsze kroki w historii. Ja to samo słyszałem, przysięgam, od 10 lat. Co chwilę są najlepsze kroki. Tym razem to ktoś gdzieś się wyświetli na ekranie przykład, jak mają działać te kroki, mają się niesamowicie rozchodzić w ogóle. Co jest najlepsze, ja zawsze te kroki słyszę opacznie i mi się czasami wydaje, że mam dosłownie odwrócone słuchawki, bo gościu idzie i tak, a ja słyszę go totalnie zza siebie, co nie? I ja po prostu nie wiem, co się w takich momentach dzieje. Dla mnie to jest ogólnie chore, że te kroki zawsze słyszę tak dziwnie. Może kiedyś sobie wymienię słuchawki, może mi się naprawi, albo po prostu jestem głuchy. Ale kroki były zawsze bardzo ważne w Call of Duty, dlatego wszystkie perki, które nam Te kroki wyciszały i tak dalej, no to zawsze były hejtowane, no bo dzięki temu nie mieliśmy tego czegoś niesamowitego, co było w kodzie, że grało się na kroki. W MW3 wy nie potrzebowaliście, to jest gra w ogóle najbliżej, co można byłoby przedstawić do idealnej gry dla osób niewidomych. Tam graliście krokami, tam nie patrzyliście się na mapę, tam po co wam takie rzeczy? Słuchaliście kroków i w taki sposób graliście w grę. Ja tak wbiłem na przykład swojego Moaba. Jeśli będziecie chcieli, żebym wbił na kanał tego Moaba i skomentował go po tylu latach, to dajcie lajka. Jak będzie tutaj, nie wiem, 15 lajków, to wrzucam po prostu tego Moaba sprzed prawie 10 lat. Ba, to chyba będzie właśnie z 10 lat. Niesamowita sprawa. Więc poprawiają kroki, robią jakieś dziwne rzeczy. Te kroki mogą brzmieć dobrze i tak dalej. I tak będzie perk, który je wycisza i nie będzie nam to dawało nic. Dlatego ja i tak odpalam sobie coś w tle i po prostu gram i mam wyrąbane troszeczkę. Osobiście granie w koda obecnie dla mnie to jest całkowity arcade. Nie umiem się w tę grę wczuć, biorąc pod uwagę, że już od premiery mamy skiny typu zombie z trzema głowami. To po prostu nie sprawia mi, że ja jestem w stanie jakkolwiek się wczuć w koda i nie czuję tego klimatu. Czasami on był na początku gry, kiedy jeszcze nie było dużo tych skinów i tak dalej. Wejdzie pierwszy Battle Pass, dadzą jakiegoś Franka Woodsa z Irokezem i się skończy po prostu dobra zabawa w Military Shooter. Niestety, taka jest prawda. Ja jestem tego świadom i ja wiem, że kod już nie jest po prostu do końca dla mnie. Mimo wszystko nadal w niego gram. To tak wiecie, jakbym był do Fortnite'a i się denerwował, czemu tam jest Thanos? O co tutaj chodzi? Co tutaj Kratos ma do czynienia z tą grą? Nie, nie, nie. Tam to w miarę powiedzmy pasuje, bo tam zrobił się z tego taki benchmark na cokolwiek po prostu, nie? Niech sobie Fortnite ma te skiny, mnie to w ogóle nie interesuje. Mogą tam dodać każdego. W sumie dodali już tam każdego. Nawet pewnie jakby wymienił losową postać. Bo chciałem powiedzieć Rick Grimes, wiecie? I mi się wydaje, że on jest w tej grze, nie? Boże, jedynym. On też jest w kodzie. Dobra, to w ogóle jest chore. Co z MW3? Moja ostateczna opinia, wbiłem chyba 120 level, coś takiego. Grałem sobie sporadycznie, wbijałem na codziennie tak mniej więcej, na godzinkę, na dwie i powiem wam, no grało mi się dobrze, tylko że 80% tego czasu to jest granie shipmentu. Co wam mogę powiedzieć? Ja nie wiem, czy lubię MW3, czy ja po prostu lubię tak bardzo Shipment. Oglądam taki filmik 10 typów graczy Call of Duty, no ja się idealnie wpasowałem w tego gracza, który po prostu gra Shipment. Sorry, ale tam się dzieją rzeczy niesamowite, tam są emocje, tam jest zabawa, to jest po prostu typowy arcade. Gdybym oczywiście miał mapy z Black Opsa 2, którego wychwalam pod niebiosa, bo tak, no Black Ops 2 jest najlepszy i tutaj nie mam w ogóle nawet dyskusji na ten temat. Po prostu te mapy są świetne. Ja uważam, że dosłownie ja nie miałbym nic przeciwko tym remake'om. Ja wiem, że to ludzi wkurza, że o, ty nie chcesz zmian, ty nie chcesz nowości, ty byś chciał grać tylko sam te mapy. A co mam poradzić na to, że Raid jest idealną mapą z Black Opsa 2, że Hijack nawet, który jest taki pół na pół, jest idealną mapą, która jest dosłownie symetryczna i daje równe szanse każdemu teamowi. Co mam poradzić na to, że slumsy są tak perfekcyjnie zbalansowane? No nie jestem w stanie nic na to poradzić, po prostu te mapy się gra świetnie. Nie moja wina, że w nowych Call of Duty od 5 lat nie są w stanie zrobić dobrej, fajnej mapy.
I tak, w Black Opsie 6 becie była mapa jedna, która mi się spodobała i to było taki apartament, powiedzmy, z basenem i w ogóle. Ta mapa była całkiem fajna i tak była dosyć duża i się grało na niej fajnie. Tak to te inne mapy, jak te w kopalni, w tej Workucie. Rany boskie. Co to było za dziadostwo? Więc ja MW3 zapamiętam jako po prostu symulator dla mnie shipmentu, który grałem pod koniec i kiedy już gra dogorywała i naprawdę nigdy w życiu nie czułem takiej dysproporcji pomiędzy tym, że ja mam słabą broń, nie mam dodatków, a ktoś ma te dodatki. Zawsze jak brałem czyjąś broń, to czułem się 5 razy silniejszy, więc pay to win oczywiście jest w grze. No nie jest takie pay to win, ale no można sobie wykupić schemat, mieć te rzeczy szybciej, nie trzeba odblokowywać, więc powiedzmy, że jest jakieś takie minimalne pay to win. Ja na to aż tak nie narzekam, chociaż no dla mnie mogłoby tego nie być, tych płatnych schematów, no ale co by innego zrobili, jakby inaczej to mieli zrobić, żeby wcisnąć te skiny do gry. No nie wcisnęliby, o, mi by było w ogóle nie szkoda, ale wam pewnie byłoby szkoda, którzy za tą grę płacicie. Pewnie Battle Passa do Black Opsa 6 mógłbym wykupić przez to, żebym chciał robić content, więc pasuje to wyrobić, żeby mieć więcej opcji do omawiania, więc pewnie wykupię, ale nie dlatego, że ja chcę, tylko raczej dlatego, że pasuje to robić pod kąt. Ogólnie zapowiada się ciekawie Black Ops 6, na pewno przejdę kampanię, na pewno będę grał w zombie, zobaczę, czy to wrzucę na kanał, zobaczymy. Na pewno bym chciał odpalić live'a w pierwszy dzień, mam nadzieję, że będzie działało, właśnie w pierwszy dzień obcowania z Call of Duty, mam nadzieję, że się uda i będziemy sobie razem wspólnie grali, więc zapraszam bardzo serdecznie do zostania na kanale i do następnego odcinka. Pa, pa.